Dzień dobry. Koń jaki jest, każdy widzi. Tak zaczyna się opis konia w Nowych Atenach Benedykta Chmielowskiego. Ale jak takiego konia narysować? Pierwsze wizerunki konia pojawiły się już w czasach paleolitu, czyli bardzo, bardzo dawno temu, ale obiektem portretów, czyli takim głównym bohaterem przedstawień, koń stał się dopiero w osiemnastym wieku. Upodobali go sobie jako temat swoich prac malarze francuscy, jak na przykład Eugène Delacroix czy Théodore Géricault, ale wśród Polaków również mamy znakomitych przedstawicieli, którzy zasłynęli z przedstawień koni, jak na przykład malarze z rodziny Kossaków, Juliusz, Wojciech i Jerzy Kossakowie, czy też Piotr Michałowski. Spójrzmy na kilka prac wykonanych przez Piotra Michałowskiego, prac przedstawiających konie. Ta akwarela znajduje się w Muzeum Narodowym w Warszawie. Tutaj widzimy kilka bardzo dynamicznych szkiców koni. To rysunek ołówkiem z Muzeum Śląskiego w Katowicach. Podobnie jak te szkice, które również znajdują się w Muzeum Śląskim w Katowicach. Również są to rysunki wykonane ołówkiem. Zapraszam dzisiaj do wspólnego narysowania konia w lekko poruszonej pozie, w której będziemy mogli zaobserwować, w jakich kierunkach zginają się nogi konia. I w tym rysunku będzie nam chodziło o uchwycenie całej jego sylwetki. Przystępując do rysowania, warto odszukać w całości kompozycji najprostszych figur geometrycznych, w których ten kształt nam się wpisuje. Czyli przyglądając się takiemu szkicowi, pierwsza główna rzecz to wydaje się ciało konia, tułów, który wpisuje nam się w taki podłużny owal. Zaznaczamy go sobie, nie modelując jeszcze w żaden sposób, i <clears throat> mamy kierunek, w którym wyrasta nam szyja i to, jak pochylona jest głowa. Głowa jest na pionowej osi w dół w tym wypadku, szyja jest pochylona mniej więcej, powtarzamy ten sam kąt. W tym miejscu owalu, czyli gdzieś na tym łuku, wyrasta ogon, który wznosi się leciutko do góry i takim delikatnym S opuszcza się w dół.
Teraz obserwujemy nogi. Zaczniemy sobie od tylnych kończyn i na co warto zwrócić uwagę. Kolano konia znajduje się mniej więcej na tej wysokości, czyli tuż przy tułowiu. Czyli tu mamy to wygięcie do przodu. Jeszcze ono nam się dzieje jakby na tle tułowia koń, końskiego. A tutaj mamy staw skokowy, czyli tak jakby piętę konia. Ona jest, czyli od kolana mamy wygięcie mocne do tyłu i, i skosem w dół. I gdzieś w tle mniej więcej ten sam ruch powtarza nam tylna noga, która też widzimy, że wychyla się do tyłu i jest, ponieważ jest bardziej uniesiona do góry, to mamy ten skos troszkę większy i tu mamy kolejną nogę. Przednia noga wyrasta nam z łopatki konia, która znajduje się mniej więcej tutaj. I tutaj mamy łokieć, czyli też bardzo blisko tułowia. Łokieć, na którym zgięcie od razu idzie do przodu, czyli mamy poziomą kreskę do przodu i tu zawinięta noga cofnięta do tyłu. I ta noga, która jest dalej od nas, czyli tam w głębi, ona jest wychylona, <clears throat> nie trzyma pionu, tylko jest po takim skosie, wyproście wyprowadzona w tą stronę. I tym sposobem mamy taki dosyć zabawny kształt, ale mamy ustalone główne kierunki, główne wielkości i teraz na, na tych kierunkach wymodelujemy ciało konia. Sprawdzamy wielkości wszystkich elementów, bo być może gdzieś przesadziliśmy z długością, tak jak na przykład tutaj, czyli można to skorygować. I, <clears throat> i po ustaleniu tych wszystkich głównych kierunków i proporcji modelujemy kształt. Czyli jeżeli zaczniemy od końskiego grzbietu, na którym jest takie delikatne wygięcie i przechodzimy do zadu. Tutaj koń ma kłąb, zanim przejdziemy do szyi i szyja mieści nam się w takim jakby trójkącie, ale układa się też po łuku. Czyli tu mamy od kłęba łuk wygięty w górę i ten łuk tak samo wygięty naśladuje nam na dole Szyja końska. Brzuch biegnie mniej więcej prostą linią, lekko wypukłą do, <clears throat> do tyłu. Końska głowa to jest jakby koło z takim przedłużeniem. Jak zaobserwujemy, ta krawędź zewnętrzna biegnie prawie po prostej linii pionowej. Przy końcu rozszerza się na chrapy i zaraz za chrapami następuje mocne zwężenie, po czym od razu się rozszerza bardzo mocno i wysoko na głowie mamy osadzone uszy skierowane do przodu. Zaznaczamy sobie jedno ucho. Ponieważ głowę widzimy w takim lekkim półprofilu, to jedno ucho wyrasta nam z krawędzi. Miejsce na drugie ucho jest mniej więcej w tym miejscu. I mamy zaznaczone ucho. Tutaj mamy wypukłość, która nam sugeruje oko, a to oko jest już wyraźniej osadzone, widzimy je dokładniej. No i jeszcze końskie chrapy. I <clears throat> możemy przejść do nóg. Zaznaczymy sobie zadek koński i powiedzieliśmy sobie, że w tym miejscu mniej więcej jest kolano konia, czyli ta noga nam biegnie tutaj, opasuje kolano i mamy to szerokie wygięcie. Tutaj w tej części noga jest jeszcze bardzo szeroka, po czym natychmiast zwęża się do stawu skokowego, czyli w tym miejscu, gdzie będzie zgięcie, ona już jest bardzo wąziutka i wąska biegnie w dół. Koń jeszcze ma bardzo wąziutkie pęciny, czyli tuż przed przejściem nogi w kopyto następuje jeszcze dodatkowe zwężenie nogi i kopyto, które z przodu jest wyraźnie szersze, łukiem z tyłu jest troszkę węższe. I mamy jedną końską nogę. Tą drugą nogę, którą widzimy w głębi, ona również najpierw biegnie bardzo szeroko i do momentu zgięcia, w którym tu przy końcówce już się mocno zwęża, czyli tworzy taki jakby trójkąt, gdybyśmy chcieli ten kształt bardzo uprościć.
I tutaj kopyto będziemy mieli troszeczkę wywinięte, ale przed samym kopytem ta pęcina też bardzo wąziutka i kopyto opuszczone lekko w dół. Mamy teraz przednią nogę uniesioną do góry, która też gdzieś nam się tu zaczyna na tułowiu. Tutaj mamy mniej więcej tą łopatkę konia i <clears throat> łokieć i noga, która już nie jest tak szeroka jak tutaj tylna, ale też zwęża się w kierunku tego wgięcia i takim przełamaniem schodzi w dół pęcina i kopyto. I jeszcze ta noga, na której wyraźnie opiera nam się ciężar konia w tej pozycji. Tu mamy ten staw jeszcze w środku, pęcina i kopyto. Ogon, który jest lekko uniesiony do góry w tej pozie. Zaznaczamy końską grzywę, grzywkę. I mamy taki najprostszy szkic konia, ale w tym ćwiczeniu chodziło nam głównie o to, żeby uchwycić, zaobserwować układ poszczególnych części ciała. Nałożyliśmy jeszcze odrobinę cienia w tych miejscach, które są głębiej pod spodem, żeby leciutko wymodelować kształt.